Witam wszystkich, tutaj Pawcio881 w zastępczym let's playu zamian za. Będę po prostu wstawiał film. Dobra, od nowa. Witam wszystkich, tutaj Pawcio881 w kolejnej serii zagrajmy w Castlevania 1, którym będę robił w zamian za wtedy, kiedy jestem po prostu na innym komputerze. Jak będę u siebie w domu, będę robił po prostu Castlevania trójkę i Zeldę, a jak będę na tym drugim, to będę robił Castlevanię pierwszą i może jeszcze coś, gdy ją skończę. No, i to tyle będzie na razie. A więc zaczynajmy. Castlevania to jest tam studio i to jest taka ciekawostka wobec tej gry. To jest dopiero siódma według wydarzeń część. To jakoś tak to można, jakoś tak to zrozumiecie mniej więcej. A więc wchodzimy, słyszymy świetną, to jest moja ulubiona melodia ze wszystkich części, ze wszystkich melodii, ze wszystkich części. Ta piosenka z części na Pegasusa. Halo? Ha, sposób na tego przeciwnika. Ja tak nie mam, po prostu trzeba mieć trochę szczęścia, trochę wprawy. Wystarczy podchodzić co chwilę i atakować biczem. I mieć nadzieję, że on zostanie zaatakowany, a nie my. Przepraszam. Jak widać na załączonym obrazku. O. Woda święcona. Jeśli nie ucieknie ten pies, co szczerze wątpię, jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby uciekł. Nie uciekł. Wystarczy rzucić w niego wodą święconą. Idziemy dalej. Rozbijamy się przez hordę zombiaków, dosłownie hordę. Nie wiem, skąd ich się tam tyle nabrało. Idziemy. Przechodzimy przez pierwsze drzwi oznaczające checkpoint. Tam był krzyżyk, który anihiluje wszystkich przeciwników dookoła. Idziemy, idziemy. I nietoperki. Tak, nietoperek jest wszystko. I indeks ze ściany! Tak, nietoperki w tej części są równie bardzo wkurzające co w poprzedniej, więc. I ryboludy. Tak, tutaj są trochę wcześniej niż w poprzednich części, niż w następnej części, ale działają na podobnej zasadzie. Podchodzą do krawędzi i strzelają wyskakują z wody, idą trochę i strzelają w ogniem. Nie! Ale fail z mojej strony.
Idziemy dalej. Panie, jest tu stąd coś? Nie. Trochę niestety sfailowałem tutaj, przez co... Strasznie długo trwa, zanim zdążymy zaatakować. Uch. O. Miło, się cofnęło. Tutaj na szczęście nic już nas nie goni. Uch. A ja w głupi sposób straciłem wodę. Wodę święconą. Przepraszam, przepraszam. Jestem z powrotem. Szlak, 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 szlak. Przepraszam, wziąłem na zły... Przytrzymałem palec na złym guziku i nie mogłem zaatakować. Jeśli spodziewacie się, że lepszej gry w tej części niż poprzedniej, powiem wam tak, tamta część jest moim zdaniem ma łatwiej się steruje. No witam, jestem z powrotem. Przepraszam, dziś rodzina. No, mam nadzieję, że... No. Przepraszam, musiałem poruszyć, bo przez przypadek, kiedy chciałem włączyć z powrotem grę, ruszyłem przez przypadek. O. To, co zebraliśmy, to jest... Jakby to nazwać... Napój nieśmiertelności. A tu widzimy naszego pierwszego bossa. Tak, pierwszy boss pierwszej Castlevanii. Jest to nietoperek. Tak. Podobny do tego, w którym zmierzymy się w trzeciej części, ale ten jest... Zmierzyliśmy się właściwie w trzeciej części, ale ten się nie rozpada przy uderzeniu. Aj, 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 aj. No nie mówcie, że zginę przy nim. No nie, nadziewam się tak głupio na niego. Śpieszę się niepotrzebnie. Się potrzebnie, bo czas mi się kończy. Co on pluje ogniem? No nie. Niestety, zginąłem przy pierwszym, najprostszym bossie. Plaga.
Dobra, teraz mam nadzieję, że mi łatwiej pójdzie, bo mam lepszą broń do walki z nim taktycznie. Giń, giń! Nie, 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 nie. Giń! Mówiłem, że mi teraz lepiej pójdzie. Schodzimy dalej. I pierwszy boss pokonany. Hurra! A my się z... Pierwszą planszę przeszedłem w 7 minut. Tak, 7 minut na moim zegarku. Znowu ciągle krzywo troszkę. O. Dobrze, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. I najlepsza, moim zdaniem najlepsza z najlepszych broni jak Castlevanii wszystkich. Jaką jest krzyżobumerang. Tak, krzyżobumerang jest to broń masowego zasięgu. Niszczy wszystko w odrębie. Aj, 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 w najbliższym... No po prostu anihiluje wszystko w najbliższym odrębie wzroku. Widzicie, jak to działa. I ten fragment jest... Fragment następny, właściwie nie ten. Jest wkurzający, hańbi i w ogóle jest zły. To jest czyste zło. A dokładnie chodzi o meduzy. Tak, meduzy co już były w pierwszej Castlevanii. Strategia na ten poziom? Lecieć prosto i nie zatrzymywać się, może się uda przeżyć. Lecimy do góry. Właśnie tak podczas sesji próbnej ginąłem za wiele razy. Okej, jest jeden boomerang, jest jedno ulepszenie. Czy mi się wydaje, czy ja odskoczyłem do tyłu? Nie wiem, mi się wydawało, że odskoczyłem do tyłu. Pewnie nie, ale... Dziwne. Au. Moim zdaniem trochę gorsza muzyka niż w Castlevanii trójce po śmierci, ale to jest tylko moje zdanie.
Au. Szlak, nie chciałem wody. No cóż, mówi się trudno. Przynajmniej będę mógł... No znowu odskoczyłem do tyłu. W tej części Simon umie skakać do tyłu. Mam... Na moje. Nie wiem, czy to jakoś... No. Nie wiedziałem. Nadziej się na to, dziadu. Uuu, dzięki temu ulepszeniu możemy rzucać 3 razy wodę święconą. To sprawia, że teraz bossowie mogą się nas bać. Pewnie sobie myślicie, tak, bać się, jak wtedy miałem dwie wody święcone i spadłem w głupi sposób znowu. Wow, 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 wow. Spróbuję jakąś strategię obrać na te meduzy. Lepszą niż biegnięcie na chama do przodu, mając nadzieję, że przeciwnik padnie szybciej niż ja. No nie! <laughs> No proszę was, to jest chyba już przesada trochę, co? Oj, cienko mi idzie. Chyba zaraz będziemy kończyć pierwszy odcinek. Dojdziemy tylko do 15 minuty. Jeszcze jedna śmierć. Biegniemy na chama. Zbieramy bicz. Tłuczemy dziada. Zbieramy drugi bicz. Trochę serduszek. Nie.
Au. Haha. Przepraszam, że nic nie będę mówił, bo chcę się skupić i w końcu przejść ten przeklęty fragment. No. Tak, bulwers. To był mój bulwers. Strzelam focha i jestem w ogóle załamany. No. Au. Tak! Przeszedłem w końcu! Tak! Jest! W końcu! I tak, tutaj jest indyk ze ściany. Po 15 minutach.
Byle żeby przejść. Walić resztę? Tak. Uff. Haha. No nawet nie wiecie, ile ja musiałem się... Nawet nie wiecie, jak ja się męczyłem przy tym. Nawet nie wiecie, ile ja musiałem nerwów poświęcić. I dali mi teraz taki jeszcze moment. Tak. Dotknie nas raz i giniemy. Absolutnie giniemy w dodatku. A! No. Ja nie chcę was już męczyć tym cienkim gameplayem. Dziękuję, dobranoc wszystkim. Na